Jak zablokować lub odblokować osobę na Facebooku? Jesteśmy na naszym profilu Facebook i chcemy zablokować jednego z naszych kontaktów. W tym celu przechodzimy na stronę profilu danego kontaktu. Tutaj nasz przyjaciel Steve Jobs. Po prawej stronie jego profilu wybieramy ikonę trzech kropek i zobaczymy opcję Zablokuj. Po zablokowaniu nasz znajomy nie będzie mógł widzieć naszych publikacji, oznaczać nas, zapraszać na wydarzenia lub do grup, rozpoczynać z nami rozmowy, ani dodawać nas do znajomych. Wybieramy Zablokuj. Jeśli chcemy odblokować osobę, przechodzimy do naszych ustawień, wybierając ikonę menu w prawym dolnym rogu. Przewijamy w dół, wybieramy ustawienia i prywatność, a następnie ustawienia. Na stronie Ustawienia i prywatność przechodzimy do sekcji Odbiorcy i widoczność i wybieramy zakładkę Blokowanie. Tutaj znajdziemy listę wszystkich zablokowanych osób. Możemy nawet dodać nowe osoby, jeśli chcemy. A jeśli chcemy odblokować osobę, wystarczy naciśnij Odblokuj obok imienia tej osoby. Potwierdzamy odblokowanie i voilà, nasz przyjaciel nie jest już zablokowany na Facebooku.